Witam Was serdecznie na moim kanale Mokra Rybcia. Jest to nowy kanał. Zainspirowałem się może naszym kolegą Mokre Łapska. O, kolega się chwalił swoim bałaganem na jednym z filmików, jak dobrze pamiętam. U mnie nie jest lepiej, jak widać. No niestety mam córkę, która mi bałagani i obydwoje pracujemy, ale to jest mniejszy szczegół. To jest moje akwarium 200 ponad litrów troszkę. Jak widać, jest półokrągłe, nie jest to płaskie akwarium. Woda jest żółta, niestety z jakości ustawienia kamery w aparacie. To się postaram ten. No i faktycznie nie będziemy ukrywać, jest troszkę żółta. Jak widać, akwarium było kiedyś kupione, używane. Jest tu żwirek na dnie, troszkę piasku. Moim zadaniem to będzie pokazanie Wam restartu, czyli zakładania akwarium od nowa, bo to akwarium było zakładane po prostu zdobycie jednej roślinki, wsadzenie drugiej, trzeciej. Nie było gdzie ich rozsadzić, ani jak piasek jest zwykły z piaskownicy wyparzony i wypłukany. Będzie kupywane podłoże. Filtr jest Crystal Profil z JBL, które wersje były fatalne, mój jest trochę po przeróbce wewnątrz, ale to pokażę na innych filmach. Nie będę teraz pokazywał. Tu mamy wgłębkę u góry, może ją widać teraz w tym momencie. Jak ktoś będzie potrzebował, mam jej nadmiar, także z miłą chęcią się powymieniać możemy. Tu jest moje drugie akwarium po prostu z krewetkami i młodym narybkiem. Jak widać, też jest wgłębka. Tu wygląda tak po umocowaniu. Wolę wgłębkę od mchu, choć będę się przerzucał trochę na mech, bo wgłębka zbyt szybko mi po prostu rośnie, nie? No i ryby lubią wyskubywać, także będzie trzeba po prostu ją mocować na jakiejś siateczce, nie na samej nitce. Tak jak było w przypadku, że na przykład Mokre Łapska mówił o zjedzeniu przez skalary. Ja niestety wolę bardziej łagodne rybki. Z tego wszystkiego wam pokażę jeszcze jedno akwarium. O, tu mam swoje piękne skalary, niestety bez światła. I troszkę inne rybki pielęgnicowate. Tak jak papuzie, która siedzi właśnie tam. Grubowargi. Tu o, mamy młode, będą najprawdopodobniej, bo jest złożona ikra, teraz wam nie pokażę, ona sobie ładnie pilnuje. Te rybki ogólnie są na oddanie, jakby ktoś był chętny, lub wymianę za jakieś roślinki. Bo po prostu z tego akwarium chcę zrobić bardziej roślinne. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno będziemy się dzielić informacjami na temat akwarium, zakładania, poprawek, nowych wynalazków, czyli ulepszeń, tego typu rzeczy. Co mogę wam jeszcze tu powiedzieć? A, tu mam takie białe glonojady, które były kupione. Spodziewałem się, że będą mniejsze, ale niestety za szybko rosną. Także będę chciał też je zamienić na coś innego, jeżeli ktoś jest z okolic tutaj Świdnicy lub Dolnego Śląska.
No co mogę jeszcze wam powiedzieć? Roślinkami na pewno będziemy mogli się wymieniać, jeżeli ktoś blisko, żeby pocztą doszły, nie było jakichś problemów. Ktoś jak chce dojechać za, mówię, za jakieś piwko czy coś, mogę rybki oddać tamte, co były pokazywane. No ale to jest inna beczka. No także nie będę więcej teraz nawijał przy pierwszym filmie takim poglądowym, co będziemy robić. O, tu już widać ładnie właśnie, gdzie wgłębka się podzieliła na takie kłębki. Ona będzie tak rosła w takich kłębkach. Tu ona jest pozbijana przez napowietrzanie. Także zadaniem głównym naszym to będzie restart tego akwarium. Jak widać z korzeniami. Gdzieś tu miałem jeszcze jeden korzeń, mogę wam pokazać. O ile nie jest przysypany przez moją córcię. O, tu stoi, już go widzę. Muszę go wyharatać, bo mi go trochę przysypali ciuszkami. O, on tak wygląda mniej więcej. O, tak. Tu może będzie bardziej w tą stronę. O. On planowo ma być właśnie w ten sposób umieszczony w akwarium, żeby górna część będzie w dużym akwarium porośnięta mchem, a końcowe rzeczy będą po prostu nam w głębce. Tylko korzeń będzie musiał być po prostu wyparzony w moim garze, tak zwanym, którego wam teraz nie pokażę, pokażę wam na innym filmiku. Co tu więcej wam powiedzieć? No chyba teoretycznie na razie nie mam nic. Co do korzeni, to pokażę na innych filmach, gdzie szukam korzeni, w jaki sposób, jakich korzeni unikamy. No i na pewno nie słuchajcie takich bzdur, jak nie mogą być korzenie na przykład z iglastych drzew. Z tego względu, iż nic się z nich nie rozpuszcza, nic się z nich nie wydziela. Jedyne co jest problem, to jest tylko to, że wybarwiają. Dlatego ja swoje korzenie długo gotuję, około 2 dni. A zwłaszcza, że gaz mam za darmo. Znaczy za darmo, może nie płacę za zużycie gazu, tylko po prostu jakiś tam okres. Jak widać. I wtedy nie wpuszcza mi tak koloru. Te korzenie były wygotowane tylko 4 godziny. W tym 2 razy wymieniana woda, dlatego woda jest tu troszkę żółtawa, jakby ktoś tu piwa nalał. Dobra, to na razie dzięki, to wszystko. Do zobaczenia z późniejszymi filmikami. Pokażę wam, jak w piwnicy będziemy zakładali. W piwnicy będziemy zakładali ogólnie kilka akwariów, z tym małe, duże, bo będą krewetkaria i inne rzeczy. Z tego względu, że zajmuję się elektroniką hobbystycznie. Także jak ktoś będzie miał problem, to z miłą chęcią pomogę, będę robił oświetlenia LED, jak ktoś będzie potrzebował i wiele innych rzeczy. Więc na razie to wszystko. Dzięki, na razie pozdrowienia dla wszystkich akwarystów.